Cześć, to Marcin Wytrążek, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy się zajmowali szyją, sztywnością karku, bólem szyi. Będziemy pracowali z taśmą boczną, czyli nie tylko praca nad szyjnym odcinkiem kręgosłupa, ale bardziej nad relacją pomiędzy tkankami na bocznej stronie barku i na bocznej stronie szyi czy karku. Będziemy się zatem zajmowali mięśniem czworobocznym grzbietu, jak i mięśniem naramiennym oraz będziemy pracowali nad skłonem bocznym. Bardzo często, kiedy są problemy z szyjnym odcinkiem kręgosłupa, niezależnie czy to jest choroba zwyrodnieniowa, dyskopatia szyjna i tak dalej, to jest ta uwaga gdzieś skupiona nad samą kolumną kręgosłupa i nad szyjnym odcinkiem kręgosłupa. Natomiast jak się patrzy na wielu pacjentów, na wiele osób w ogóle i na funkcjonowanie tego obszaru, to wiele osób chodzi z uniesionymi ramionami w bok. Pracuje fizycznie manualnie, może wykonuje jakiś zawód typu stomatolog, muzyk, mechanik, gdzie jest cały czas uniesienie ramion w górę i dochodzi do tego, że mięsień naramienny staje się sztywny i twardy i zatracamy przywiedzenie, czy zmniejsza się przywiedzenie ramion. W efekcie napięcie, które odczuwamy, tą sztywność karku, nie wynika tylko i wyłącznie z mięśni dookoła szyjnego odcinka kręgosłupa, ale dalej, można powiedzieć, łańcuchowo, taśmowo biegnących tkanek. Stąd za chwilę oprócz rozpracowywania szyi będziemy też rozpracowywali bark. Pamiętaj, że zawsze, jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości co do stanu swojego zdrowia, czy możesz wykonywać automasaż, czy możesz wykonywać jakąś gimnastykę, skontaktuj się z lekarzem i dowiedz się, czy jest dla Ciebie wskazana, czy przeciwwskazana. Jeżeli możesz wykonywać tego typu ćwiczenia, no to za chwilę do nich przejdziemy i pamiętaj tylko o, o jednym, że to ma być wszystko fajne i przyjemne. Czyli nawet jeżeli będzie jakiś dyskomfort wynikający z masowania poszczególnych mięśni, to weź pod uwagę, że to musi być przyjemny dyskomfort, taki ból mięśniowy, w który gdzieś tam wchodzisz piłką i tak dalej. Czy jak będziemy wykonywali jakieś ruchy, to nie wykonuj nic ponad swoje możliwości. Czyli jeżeli będziesz czuć, że ta głowa tylko pójdzie trochę do boku, to tyle, tak ma być. Poprzez tego typu filmy, tego typu ćwiczenia ja chciałbym, żeby każdy oglądający uczył się swojego ciała, jak do niego podchodzić, jak postępować, no bo trudno jest nagrać jeden film dla wszystkich równo, natomiast jeżeli są pewne ramy i zasady, w jaki sposób te ćwiczenia wykonywać, to może się okazać, że z tego filmu skorzysta silny, przypakowany sportowiec, który ma mocne mięśnie i też coś z tego wyniesie, bo nagle się okaże, że rozpracuje sobie naramienny i czworoboczny grzbietu i odpuszczą te napięcia, które co, na co dzień są, jak i może jakaś osoba, która ma dyskopatię, jest mało aktywna, słabo porusza szyją, to rozluźnienie tego naramiennego i poprawa troszeczkę skłonu bocznego w szyjnym odcinku kręgosłupa już w jakiś sposób usprawni tą szyję. Dobra, zaczniemy od pracy powierzchownej z mięśniem naramiennym.
Więc sprawa nie jest skomplikowana. Najpierw zajmiemy się wręcz tkankami i powięzią nad mięśniem naramiennym, więc postaraj się teraz szczypcowo, czyli w taki sposób pomiędzy kciuk a pozostałe palce, chwycić skórę nad mięśniem naramiennym i zgnieść tą skórę. I może już tak czujesz, że to jest obolałe. Czyli teraz de facto ściskamy tkankę podskórną. Czyli chwyć, zaciśnij tą tkankę podskórną, pociągnij w którymś kierunku. Po prostu bawimy się fałdem skóry. Aczkolwiek tutaj ten fałd skóry jest dosyć obszerny, dosyć duży. Dosyć dużo tkanki podskórnej jest tutaj pod skórą w tym obszarze. Po prostu kwestia chwycenia tkanek i ich odciągania. Nie możesz mieć nakremowanych rąk. Czasami warto wziąć może coś gumowego, jakąś gumową taśmę. Taką taśmę do ćwiczeń, to jest fragment takiej taśmy do ćwiczeń. Chwytanie przez taką taśmę może sprawić, że łatwiej i mocniej uchwycisz te tkanki. Chwyć taką porządną porcję tkanek, poczuj, że oj, aż jest odciągana troszeczkę od kości ta tkanka. Fajnie, mocno ciągnie. I teraz lepiej długo, powoli niż dwa szybkie szarpnięcia i koniec. Teraz tutaj ta relacja powięzi powierzchownej do głębokiej jest dosyć silna. Ta powięź głęboka na mięśniu naramiennym nie jest jakaś mocna, więc chcąc nie chcąc już pewnie czujesz, że ciężko jest tylko i wyłącznie chwycić samą skórę i tkankę podskórną i de facto już jest troszeczkę zgnieciony mięsień naramienny. Dwie, trzy, cztery minutki, nie wiem, coś koło tego. Mięsień naramienny jest duży, więc możesz teraz przejść na tył tego mięśnia i postarać się złapać troszeczkę bardziej z tyłu ten mięsień. Ściśnij, zagnieć, potrzymaj. No, troszeczkę tak jest, że masa mięśni powięzi nie różni się niczym od innych mas, więc troszeczkę to wygląda w jakiś sposób jak ciasto i tego typu pougniatanie, pościskanie tej tkanki sprawia, że ona się robi luźniejsza, swobodniejsza i swobodniej się porusza. Idziemy na drugą stronę. Możesz oczywiście pracować w swoim tempie, nie czekając na mnie ani na moje komendy, aczkolwiek może myślę, że fajnie jest razem tego typu zadanie wykonać, żeby było wiadomo mniej więcej ile czasu na to poświęcić. No ja bym jeszcze odrobinkę wydłużył, czyli ja teraz gdzieś po dwie trzy minutki spędzam na technikę, a myślę, że spokojnie można byłoby i pięć minut spędzić. Trochę może i ręka musi popracować, ale może i dobrze, to jest jakieś ćwiczenie dla niektórych osób. No jeżeli jesteś osobą silną, no to nie ma, nie ma z tym żadnego problemu. Jeżeli natomiast jesteś osobą słabszą, no i nie masz siły tak bardzo uchwycić, uszczypnąć się, bo to troszeczkę jest takie uszczypnięcie, taka forma dużego uszczypnięcia, no to tak jak wspomniałem, albo pomoc jakiejś, jakiejś gumowej taśmy łatwiej będzie złapać, albo nie przejmuj się, jak nie będziesz mógł czy mogła tego zrobić. Za chwilę będziemy wykonywali dalsze elementy tej techniki czy tego zadania, no i też będzie fajnie.
Chwilę jeszcze pociągamy. Dobrze by było, żeby to było czuć, że tam coś się dzieje. Czyli, że no jest szczypnięta ta skóra, pociągnięta, odkształca się. Konkretna, fajna robota. Niejednokrotnie tak jest, że jeżeli chwycisz tą skórę i ściągasz ją w dół, to już będziesz czuć, jaka fajna jest ulga gdzieś w obszarze karku, albo że jest jakiś związek mięśnia naramiennego z karkiem, że no rzeczywiście to, to no ja mam spięty kark, no i widać, że tu się coś w tym, w tym obszarze, w tym mięśniu, w tej mięśniopowięzi kryje. W różnych miejscach uchwyć skórę, pociągaj, trzymaj i cierpliwie czekaj. Dobra. Teraz przejdziemy do automasażu mięśnia naramiennego przy użyciu gumowej piłki. Opieramy się o piłkę w obszarze mięśnia naramiennego i tu też można ładnych parę minut spędzić na masowaniu. Powolutku poruszaj się po piłce czy piłką po barku, po mięśniu naramiennym i wyszukuj twardych, sztywnych miejsc. Mięsień naramienny nie jest taki mały. Tylne aktony są, boczne aktony i za chwilę też i przednie aktony. Jest tutaj co robić, jest co tutaj przemasowywać, więc cierpliwie sobie rozmasowuj ten mięsień za pomocą piłki. Jak natrafisz na jakieś bolesne miejsca, sztywniejsze, takie twardsze, bolesne miejsca, to spędź nad nimi chwilę, nie wiem, minutkę, dwie, możesz takie roz-, bolesne miejsce rozmasowywać. Niekoniecznie może ono odpuści od razu, natomiast w konsekwencji, jak będzie opracowywane w ciągu najbliższego tygodnia, dwóch, trzech, to jest bardzo duża szansa, że ono już takie tkliwe i twarde w przyszłości nie będzie. Może piłkę troszeczkę niżej, bo tak jak wspomniałem, ten mięsień nie jest mały. No, kwestia relaksu. Myślę, że to zadanie jest z jednej strony nie, nie bardzo wymagające. Może przed chwilą było wymagające dla kogoś, kto nie ma silnej dłoni. Natomiast jest takie spokojne i oprócz tego, że gdzieś naprawiamy sobie szyję, usprawniamy szyję, to jeszcze można przyjemnie, miło, produktywnie spędzić czas. Dobra, jeszcze jest dwie minutki.
Podziałamy dwie minuty jeszcze nad tym mięśniem. Swobodnie, spokojnie oddychaj, więc nawet jeżeli tu odczuwasz jakiś ból, no to ten ból nie może Cię paraliżować. Więc jeżeli by było tak, że ten ból Cię paraliżuje, bo jest tak silny, tak bardzo napięty, obolały jest mięsień naramienny, to po prostu stań troszeczkę bliżej, nie napieraj tak mocno na ścianę i powolutku, delikatnie rozmasowuj. Idziemy na drugą stronę. Jedziemy z drugą stroną, pomalutku masujemy, czyli oparcie się o ścianę, a ja powolutku będę wrzucał swoje przemyślenia. Niejednokrotnie jest tak, że ktoś, kto ogląda film, to stawia sobie pytanie, no dobra, no ale to co to ma mi uratować dyskopatię? Ja mam dyskopatię C pięć C sześć, a ten tutaj sobie kula po barku i rozpracowuje tylko ten element. No co to ma wspólnego z szyją? Ja nagrywam wiele filmów, które mają na celu edukować. Nie daję prostych rozwiązań typu dyskopatia C pięć C sześć, wykonaj dwa gesty i wyleczysz się z dyskopatii. Po prostu nie wierzę w takie coś, że można dyskopatię, załóżmy C pięć C sześć, wyleczyć jednym gestem. Natomiast widzę jako fizjoterapeuta i wiem, że można niesamowicie poprawić komfort funkcjonowania, komfort swojego życia, zmniejszyć ból poprzez poprawienie sprawności. No ale tutaj nie da się poprawić sprawności segmentu C pięć C sześć, to jest niemalże niemożliwe. Może manualnie można troszeczkę poprawić mobilność tego segmentu, natomiast nie da się do końca usprawnić tylko tego segmentu, tylko trzeba cały aparat ruchu usprawniać, a tutaj mówimy o kompleksie szyjno-barkowym. Nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę, ale bardzo ciężko jest wykonywać jakieś czynności barkiem bez angażowania szyi i odwrotnie. I nawet jak nam się wydaje, że ja teraz, załóżmy, drugą ręką poruszam, nie poruszam szyją, no to nic bardziej mylnego, bo w tym czasie muszę się skupiać nad stabilizowaniem łopatki i szyi, żeby nie zrobić tego w ten sposób, poprzez wysunięcie się w przód. Więc po to pracujemy nad obręczą barkową, bo to finalnie jest jeden mechanizm. Szyja, bark to jest jeden mechanizm. No i teraz jak masz takie problemy bardziej zaawansowane, to nie szukaj prostych rozwiązań, czarodziejskich rozwiązań, bo niektórzy szukają jakiegoś odblokowania, nastawienia. Teraz moda jest na leczenie jednowizytowe, zaczarowanie szyi i tak dalej. To ja jakby od razu mówię, że nie, nie robię takich cudów, natomiast pokazuję, edukuję, uczę, jak zrozumieć poszczególne części swojego ciała, czyli jak zrozumieć, jak dołożyć może pojedynczą cegiełkę do swojej sprawności, w finale o, o, osiągając fajne efekty. Więc teraz nie ćwiczymy już szyi tutaj, bo odcinki na ten temat były, odsyłam, pewnie jeszcze będę gdzieś tam wracał. Możesz sobie pewne jakieś zadania dalej kontynuować i wykonywać. Natomiast teraz chciałbym dołożyć przemyślenie. Rozpracowujemy mięsień naramienny, powięź mięśnia naramiennego w relacji do bocznej strony szyi. I zobaczysz, jakie będą skutki, nawet po takiej prostej zabawie, jak teraz robimy.
zabawie piłką, po rozciąganiu skóry w tym obszarze, że to ma fajny wpływ na funkcjonowanie szyjnego odcinka kręgosłupa. No więc jak masz jakieś problemy, to po prostu wszystko musisz zmontować w całość. I teraz przejdziemy do ćwiczenia prostych ruchów, prostego ruchu przywiedzenia ramienia. Może być tak, że nie masz tego ruchu, nie masz go swobodnego, czyli tego ruchu pójścia do przeciwległej kieszeni, do przeciwległego biodra. No, wiele osób, szczególnie pracujących fizycznie, manualnie, ma kłopoty tutaj, no bo ten mięsień jest, ten mięsień jest sztywny i ten zakres ruchu jest bardzo rzadko używany, raczej częściej są ręce w górze. Więc teraz ćwiczymy ten ruch i może być tak, że łatwiej Ci będzie, jak złapiesz sobie tą rękę i będziesz stopniowo ją dociągać, dociągać dalej i w międzyczasie powolutku wykonywać skłon do boku szyjnego odcinka kręgosłupa. Czasami łatwiej może będzie złapać rękę w ten sposób, czyli zapleść tą rękę z drugą ręką i ją pociągać, a tu dołożyć odrobinkę skłonu do boku. Więc jest duża szansa, że poczujesz fajne rozciąganie na bocznej stronie ramienia i na bocznej stronie szyi. Jak zwykle wykonujemy to bardzo łagodnie, bardzo delikatnie, czyli jeden aspekt to jest przywiedzenie, drugi to jest delikatny skłon szyjnego odcinka kręgosłupa. Zrób tylko tyle, ile możesz, bardzo powoli pracujemy nad pewną taśmą, łańcuchem, nad połączeniem mięśnia czworobocznego i naramiennego, które razem często pracują przy chociażby tego typu ruchach, gdzie podnosimy ręce, odwodzimy je. Może nie jest to najbardziej prawidłowe, ale bardzo często te mięśnie razem pracują. Druga strona, tak samo. Postaraj się złapać swoje przedramię, albo może będzie Ci wygodniej przez wyciąganie dłoni, ale może być tak, że, że będzie właśnie wygodne to w ten sposób. Wykonaj przywiedzenie, tu już może być jakieś fajne rozciąganie, może nawet jak lekki skłon do boku dołożysz, czyli trzymam swoją rękę, dokładam skłon tułowia do boku, czuję, jak mięsień naramienny się u mnie rozciąga i powolutku dokładam do tego głowę. Fajne, długie, powolne rozciągnięcie, przyjemne. Musisz czuć, że o, coś tam się dzieje rzeczywiście. Konkret, fajne, ale właśnie nie dzieje się tylko na poziomie szyi, ale dzieje się na poziomie ręka, szyja. Dwie, trzy minuty takiego wyciągania. Teraz odsyłam do odcinka, który poświęcony jest dwóm mięśniom. Mostkowo-obojczykowo-sutkowemu i mięśniowi czworobocznemu grzbietu. Jak weźmiesz sobie przy okazji te mięśnie, rozmasujesz, porozgniatasz, pomobilizujesz czworoboczny mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, to tego typu ruch będzie o wiele swobodniejszy.
Może już po jednym takim ćwiczeniu, po jednej takiej praktyce, a jak będziesz tego typu zestaw praktykować, czyli praca z naramiennym, praca z czworobocznym, praca z mosem, praca z przywiedzeniem, czy praca ze zgięciem do boku, to za dwa trzy tygodnie no możesz mieć kompletnie inną szyję. Niektórym osobom się wydaje, że jak mają sztywną szyję, bo mają sześćdziesiąt lat, tam się pospinało, to o panie, to już tak zostanie, ja mam już sześćdziesiąt wiosen, to już lepiej nie będzie. No takie poczucie mam czasami. Po czym się okazuje, że ktoś pracuje dwa trzy tygodnie i mówi, o, mi się poprawiło, a tu mi się poprawiło, w ogóle swobodniej mi się żyje i lepiej mi się pracuje. Kwestia wypraktykowania i sprawdzenia. Co szkodzi przez najbliższe dwa trzy tygodnie poświęcić piętnaście minut dziennie, żeby tego typu gimnastykę wykonywać? Znajdzie się piętnaście dwadzieścia minut codziennie na pewno. Myślę, że to tyle na dziś. Zadanie nieskomplikowane, rozszerza wyobraźnię. Ja bym chciał, żeby za jakiś czas osoby, które mnie oglądają, umiały to, co ja, rozumiały to, co ja, albo plus minus rozumiały i pojmowały narząd ruchu w podobny sposób jak ja, bo tego typu sposób myślenia przynosi korzyści naprawdę wielu osobom, wymaga tylko sumiennej, konsekwentnej, rzetelnej nauki i pracy nad sobą. Jak zwykle proszę o wsparcie mojego kanału, a możesz to zrobić bezwysiłkowo. Wystarczy tylko wcisnąć łapkę w górę, napisać jakiś pozytywny komentarz, kreatywny, konstruktywny na temat tego, co tutaj się dzieje, jak Ty podchodzisz do ćwiczeń i czy może jest tak, że właśnie udaje mi się Ciebie zmotywować do dalszej pracy. Zasubskrybuj mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz, naciśnij dzwoneczek, będziesz na bieżąco z tym, co robię, a staram się regularnie nagrywać takie filmy, które motywują, gdzieś zachęcają do pracy, pokazują, że da się, no bo nie ukrywajmy, pewnie wiele osób jest zniechęconych swoimi dolegliwościami. Dzisiaj też z panią jedną rozmawiałem, która mówiła, że tak ją wszystko bolało, że jej się nic nie chciało, nawet jej się nie chciało tych piłeczek wyciągać i rozciągać. No i czasami jak się znowu spojrzy na kogoś, kto mówi, nie, no spoko, spoko, no są gorsze chwile, każdy ma prawo do słabości, ale nic nie ma to. Trzeba wstać, się podnieść, dalej targamy za barki, za szyję, bierzemy piłkę, akcja. Dobra, koniec gadania, tyle na dziś, do zobaczenia następnym razem, cześć!